Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się tu wziąłem? Nie wiem. Wiedźmin 3, krew i wino, wino i krew, wino i krew. Dokładnie, witam was gorąco. Jesteśmy już właśnie po zadaniu głównym, pogłos, gdzie tutaj musimy się spotkać na cmentarzu Merla, coś tam, coś tam. <coughs> Z Regisem, naszym przyjacielem. Jak widzicie, i mamy tutaj na przykład takie zadanie: idź do Carvo Bianco, awantura o wino, równowaga w przyrodzie, wielki turniej Gwinta, pieśń rycerskiego serca i takie inne pierdoły. Ja się przede wszystkim zajmę właśnie tymi pobocznymi zadaniami. Na pewno to udaj się na miejsce, w którym odbędzie się aukcja. Dokładnie, rycerz do wynajęcia. Najpierw to zajmiemy się tym zadaniem. <clears throat> I przede wszystkim
Ulubieniec księżnej pani.
szukamy jakichś zadań, jakie tu mamy.
Zachować spokój, burt nie wszczynać.
Proszę pana, proszę pana, mam dla pana list.
List? Do mnie? Od kogo?
A tego to ja już nie wiem. Ja miałem tylko dostarczyć.
O proszę, lista żeśmy dostali. Ciekawe od kogo.
Trzymaj. I dzięki.
Nie, to ja panu dziękuję. A jakby co, to polecam się na przyszłość.
Dzięki młody, dzięki. Na pewno skorzystam.
Najdroższy.
Najdroższy. Spodziewam się, że jesteś w Toussaint nie z powodu festiwalu wina, tylko jakichś ważkich problemów. Jednak być może znajdziesz chwilę, by zgłębić pewną sprawę. Otóż natknęłam się na wzmiankę o niejakim profesorze Moreau, który prowadził badania nad wiedźmińskimi mutacjami. Szczegóły są dość niejasne, a umiejscowienie laboratorium nieznane. Ale wskazówki są ponoć w dzienniku, który spoczywa razem z profesorem w jego grobowcu. Dołączam też mapę, którą znalazłam w księdze. Jest trochę nieczytelna, ale mam nadzieję, że na coś ci się przyda. Mam przeczucie, że to może okazać się dla ciebie ważne, więc wysyłam ten list niezwłocznie. Cokolwiek robisz, proszę, uważaj na siebie. Twoja Yen.
Profesor pracował nad wiedźmińskimi mutacjami. Może faktycznie warto się temu przyjrzeć.
Dokładnie, jakiś rycerz pracował nad... Oj, rycerz, profesor. Jak widzicie, ja tutaj jestem, akurat tutaj jestem z Yen. Jennifer.
Dokładnie. Idę sobie wykonywać kolejne tu zadania, ale na początku poboczne. Muszę dużo pobocznych zadań wykonać z powodu takiego, że jak wiecie,
Gdy wspominam tamten czas,
zadania poboczne są tutaj bardzo ważne, a jakbyśmy chcieli przechodzić sam
Za księcia Rajmunda to by było nie do pomyślenia.
tutaj, sam bym miał przechodzić tak trochę wolno.
Zabić dzielnego człowieka to czyn nieszlachetny.
Byle się kamerariusz z wypłatą nie spóźniał.
Nie ma to tamto. Znów im za... Witaj, dzielny bohaterze. Nazywam się Rafael de Surman. Jestem książęcym kamerariusem.
Witaj, jestem Geralt. Co tu robisz?
Płacę błędnym rycerzom.
Za co?
Nasi rycerze błądzą po gościńcach, chroniąc tu są przed bandytami i potworami. Szlachetne to i sprawiedliwe, by za swe trudy otrzymywali godziwą zapłatę.
Ale pierdoły, no nie?
Jeśli i wam, ser, uda się rozbić Hanzę, uratować któregoś z braci rycerzy lub odbić z rąk zbójców porwanego kupca, wróćcie do mnie, a otrzymacie zapłatę.
Zagrajmy w Gwinta, mój mości przyjacielu.
Może zagramy w gwinta?
Dokładnie, ja sobie zagram w Gwinta chętnie. Zagram sobie oczywiście potworami, tylko ja muszę sobie tu potwory... Troszeczkę karty specjalne. A, mało jest kart specjalnych, dobra. Na pewno sobie dorzucę jedną taką. <clears throat> I jeden róg dowódcy. I to dobra. Poroń jest mi potrzebny, mglak też nie. To można jeszcze dorzucić i tyle. A, Królewicz Ropuch to też, bo Królewicz Ropuch też się tu przydaje. O, widzicie, sprawdźmy, co tu mamy. Imerit, tak, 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 tak. To mamy ważne, że to mamy. Bruksę też mamy. Gula trzeba wymienić. O! I manekin do ćwiczeń można wymienić. No i dobrze, wszystko do pierwszej linii to jest bardzo dobry znak. Tak więc musimy się z nimi rozprawić w dwóch rundach. Tak czy siak. Bo jeśli się nie rozprawimy z nimi w dwóch rundach, to po prostu będzie dupa. No proszę.
Też spasuje, przecież nie mam zamiaru tutaj walczyć. Mój ruch, proszę bardzo, pyk. Dawajcie, mości tutaj niesamowici. Oj kurde, wczytał jakiegoś bohatera. Niedobrze. Liczmy na to, że nie będzie miał jakichś tutaj zbyt mocnych kart. Dawaj, Leszy też. 33. O, babuszki są, mamy babuszki, mamy wiedźmy. Spokojnie. Niech on nie będzie taki mocny. I patrzcie, co się teraz dzieje. No i teraz dziękuję. Porobiony jest. 120. O, pożoga. O nie. A nie, tylko 12. Tu nie ma. I że pożogi tylko sobie przeczytał. Dobra, wygraliśmy. Dziękuję bardzo, proszę. Okej.
143.
Okej. Króla Brana jakiegoś żeśmy dostali.
Byle się kamerariusz z wypłatą nie spóźnił.
Taliak Wind Skellige. Nowe zadanie.
Celestyn to gdzie się podziewa ostatnimi czasy? Nie widziałem go na
Zabić dzielnego człowieka to czyn.
Cholipka. Witajcie.
Jestem ciekawy, skąd się biorą fundusze na te wypłaty.
Z książęcego skarbca. Jaśnie oświecona Anna Henrietta wysoko ceni sobie odwagę i bezinteresowność. To z jej polecenia każdy błędny rycerz może otrzymać ode mnie wynagrodzenie.
A no właśnie, muszę sobie muzykę przyciszyć trochę.
<clears throat> Przepraszam. Finansowe zadośćuczynienie za poświęcenie w obronie bezpieczeństwa wewnętrznego księstwa.
Chcę przejrzeć woluminy.
A no właśnie, nie ma nic ciekawego.
No to do zobaczenia.
Bywajcie, rycerzu.
Wypełnij kontrakty 15 aż.
143.
O kurde.
20 ujmuję w pamięci.
Czekajcie i coś...
Przeklęty ten, który miecz swój
Co ja miałem zrobić? Aha, opcje i dźwięk. Muzykę. Muzykę jeszcze przyciszmy. Do 15. Ustawienia dźwięku. Dialogi, że wyżej były.
Cholera, nic mi z żołdu nie zostało.
Okej. Bardzo dużo zadań to jest. Na razie tym się nie będę tutaj kombinował.
Awantura o wino. Wielki turniej, spotkaj się z organizatorem, a w Gwinta to nie. Spotkaj się zlecenia. Niby ty mógłbym się... Mroczne dziedzictwo, to nie. A no właśnie, miałem przede wszystkim zobaczyć jedną rzecz. Bo będę chciał na pewno zmienić swoją postać pod względem tutaj walki. Będzie zupełnie inny bohater. Zupełnie inaczej będzie wyglądał. Zaraz wam pokażę jak. Nie. A, no właśnie. Bo patrzcie, ile to jest misji. To. Znaki zapytania praktycznie. Ale na razie pójdę do tych nowych znaków.
Zabić dzielnego człowieka to czyn nieszlachetny.
Rusz się!
Bo chciałbym, żeby na przykład działało...
Północ to musi być straszna barbarka.
Na przykład w ogóle nie działa tutaj eliksir oczyszczenia. Nie mam pojęcia, czy to mi się po prostu zbugowało tak. No ja bym rozdał sobie zupełnie inaczej teraz umiejętności. Bym nie poszedł pod magię, tylko akurat pod siłę ataku bym poszedł bardzo. Bo to jest akurat bardzo potrzebne teraz w tych czasach, można powiedzieć. Na pewno w tej grze. O Jezu, gdzie ja pojechałem?
Urodzić się w Toussaint to urodzić się pod szczęśliwą gwiazdą.
Może tu można kuniem jeździć, bo jakby nie można było kuniem jeździć, to...
Wiele o was mówią, Wiedźminie, a jeszcze więcej szepczą.
Arcymistrz płatnerstwa. Mistrz płatnerstwa poszukiwał odważnego, który pomoże mu odzyskanie dawnego tematu. Siła, czy myśli, że jesteś niepokonany? Eskorta.
Jezioro Lac Lavie. Może warto sprawdzić, co się tam dzieje.
Dobrze, przede wszystkim sprawdźmy, co to mamy tu. Przemiana, to jest później. To na pewno będziemy zajmować się ten. Porozmawianie z zleceniodawcą. Turniej pięściarski. O! To można było zacząć. To zadanko. Niedaleko tu gdzieś jest. Kolosa mam pokonać. No dobra.
Uważajcie na siebie.
Nie wiem, czy pamiętam, jak się walczyło. I na pewno chciałbym się nauczyć walczyć. Walczyć, nie może nie tyle co walczyć. Co na pewno będę chciał się nauczyć tutaj jak najszybciej mutacji, bo mutacje bardzo tutaj pomagają.
Nie ma tak misja wieczne odpoczywanie, ja nie wierzę. Ścieżki przeznaczenia. Cyk, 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 cyk. Wiedźmin jest tu. Kozak, rym, cym, cym, z dupy. Tam się po mordę biją.
Na lebiodę. Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. Ej, panie Wiedźminie! Nie zmierzysz się z kolosem?
Zmierzę się z kolosem, tylko zapomniałem jak się walczy.
O, ten mi wygląda na takiego, który by chciał się bić. Hej, białowłosy! Zmierzysz się z kolosem?
Dobra, bijemy się.
To nudne, nie chce mi się. Jestem dla ciebie za szybki. Raz cię walnę i leżysz. Co to za sport?
Nie chcesz walczyć? To po co to całe zawracanie głowy? Marnujesz mój czas.
Dobra, dobra, co się tak nadymasz? Jesteś Wiedźminem, co nie? To zrobimy tak. Zbijesz trzy moje ciosy, wygrałeś. Ale ty sam nie uderzasz. Zbijasz dopiero, kiedy ja będę uderzał, jasne? Jak ci się uda, to jeszcze z dobrego serca podwoję ci stawkę.
Taki jesteś hojny?
Nie, po prostu wiem, że ci się nie uda. Nikomu jeszcze się nie udało. Jestem za szybki. To co? Zbijasz trzy razy?
Dobra. Zbiję twoje ciosy bez najmniejszego problemu.
Poważnie? No, teraz to rozumiem. Wreszcie się znalazł ktoś, kto czuje sportowego ducha. Pamiętaj, zbijasz dopiero kiedy ja wyprowadzę cios. Stanie z podniesioną gardą się nie liczy.
Panie i panowie, zaczyna się bardzo ciekawe starcie.
A, czy mam kontrataki robić?
Wiedźmin podjął wyzwanie kolosa.
No, ile mam czekać?
Zbijaj, dziadu!
Nie, ej, tak naprawdę.
Za szybko dla ciebie, co?
Ty! No dobra.
Niesamowite. Wiedźmin zbił uderzenia kolosa. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Twoja dola.
Dzięki.
Teraz zostały ci pojedynki ze Szczotą i rycerzem zwanym Cicha Moc, jeśli chcesz się zmierzyć z mistrzem. Szczota zazwyczaj kręci się przy dokach na południe od górnego miasta, a rycerza znajdziesz w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy.
Dzięki, mordo.
No i dobra, jednego żeśmy w mordę tam polali.
Byłem kiedyś ofirskim księciem.
Ale kto nie był kiedyś ofirskim księciem? Ofirski książę był w sercach z kamienia. I to książę Ropuch się nazywał. Który można szybko biegać.
Przystojny ten wiedźmin.
Mamo, gdzie jesteś? W Radomiu, jak nie wiesz gdzie. I powiem wam naprawdę, że dużo pobocznych zadań tutaj jest do wykonania, bo kiedy szli samym głównym wątkiem, nagle by okazało się coś takiego, że jeśli chcesz kończyć, nie będziesz mógł wrócić do tych zadań pobocznych tutaj, a chcę te poboczne zadania, po prostu rozwinąć swojego wiedźmaka na dość wysoki level. Level. Tak więc wiecie, jak to jest.
Nie tykaj mnie!
Będę cię tykał.
Rycerz de Peyrac Peyran zabity. Taki moc.
Panie Wiedźminie! Nic się nie bój, tutaj jest takie powietrze, że nigdy nie ma
Próbować cichą mocą?
Przez ciebie dostałem
Też ma blizny.
A to tak Wiedźmina trzeba było wzywać? A rycerze to co, się pytam?
Mhm.
To jak, Wiedźminie? Zmierzysz się z cichą mocą?
Wyzywam cię na pojedynek.
Mhm.
Szlachetne panie, cni panowie! Za chwilę rozpocznie się walka!
No i dobra, znowu położymy chopa.
No chodź.
Ło! Ło, co się tu stanęło?
Wiedźmin pokonany!
Dałeś rewanża, bo mnie przez przypadek mi się ręka omskła.
Wiedźmin! Szlachetny...
Strasznie szybkie, proste ma.
No dalej.
Ej. No dobra.
Wiedźmin
Na kolanie.
Dawaj, jeszcze raz.
Wiedźmin!
Mhm.
Tylko bita jest.
Szlachetny!
Nie wiem, dlaczego nie mogę skontrować. A, bo to adrenalina mi się tu... Noż kuźwa, jak on mnie leje.
Nic się nie bój!
No nie mogę, no.
Wiedźmin po...
Ciężki ten jest do walki, kurde, powiem wam.
Szlachetny!
No nie idzie mi jak <clears throat> wcześniej, nie wiem dlaczego, ale...
Chodź go w mordę, dobrze. Nie mogę się kiknąć go. Leży! Jej!
Panie i panowie! Wiedźmin pokonał w pojedynku nieustraszoną cichą moc! Co to była za walka! Rycerz jest wolny od ślubu i może teraz pokazać twarz.
Mocny masz cios. Gratuluję.
Dzięki.
Chcesz coś jeszcze dodać? Coś o tym, że jestem kobietą?
A po co miałbym dodawać? Przecież mamy XIII wiek. Nikogo nie dziwią już nawet kobiety handlarki.
Nie będziesz mówił, że z babą walka to nie honor?
Tak mówią tylko ci, którzy boją się przegrać z kobietą.
No i nieźle, kobieta walczyła jako rycerz.
Świetnie. Teraz został ci już tylko Szczota. Znajdziesz go w dokach na południe od górnego miasta. Potem będziesz mógł spróbować swoich sił w walce z mistrzem.
Będzie chyba ten pal mi coś tam, tak mi się wydaje. Pokonaj szczotę, biegniemy do tej szczoty.
Zachowuj się!
Ale zobaczcie, jak sobie biegniemy tak właśnie przez te tutaj nasze wszystkie pomieszczenia i kurna, wszystko nagrywa się w 30 klatkach przez przypadek. Przepraszam, zapomniałem przestawić. To... no...
Gramy w ciciu babkę?
Śmiesznie to wygląda.
Kolejne morderstwo straszliwej bestii!
Tak, tak.
Milton de Peyrac Peyran padł ofiarą własnego...
Wino drożeje, dziwki drożeją.
Znałem jednego Riva.
Tylko pobiegnijmy do tych doków. Jeszcze jeden turniej pięściarski pokonajmy. Opa, i mamy wszystko.
Niech żyje księżna pani! Do walki! Wiedźminie! Weźmiesz udział?
Nie wykluczam.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości, no chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
<clears throat> Ale jaja!
Wiedźmin zwycięski pokonał Szczotę jego własną bronią!
Przegadałeś mnie, ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Ta, jasne.
Jednak Jaskier to dobry kolega, no.
Właśnie zakwalifikowałeś się na pojedynek z mistrzem. Znajdziesz go w dokach. Gratuluję. Zaimponowałeś mi.
Dzięki.
Ale to zobaczcie, to nie jest taka zwykła, kurde, ten. Jakby to powiedzieć, walka na pięści. Naprawdę jest śmieszna. Śmieszna ta walka na pięści. Nowy zagranie, mistrz pięściarski. Nie wiem, do tego mistrza poszedł. Pięściarskiego, tylko... A, 40 poziom trzeba mieć. No dobra. A, dobra, czekajcie, bo to jakaś misja jest.
Kto to widział, żeby się rycerze na turnieju
Ale mi kurde lagi gdzieś mi skaczą.
Wiedźmina z północy trzeba wzywać.
Przeproś, kurwa.
O, tawerna, lisek, chytrusek. Okej, kochani, w takim wypadku to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Hej, cześć i czołem.